Ho, ho, ho! Siódmy dzień zabawy. Zobaczymy, czy to będzie dla mnie szczęśliwa siódemka. A zadanie wyznaczył Mateusz! Kolendra, miód, czerwona cebula. Dzięki. Okej, Mateuszku. Wyzwanie podjęte. Specjalnie dla ciebie wariacja na Gibsonie, której w życiu nie próbowałem, ale może coś z tego będzie. Zajrzyjmy do pudła. Co mieliśmy mieć? Kolendra, miód, czerwona cebulka. Zacznę od dekoracji. Skarmelizuję troszeczkę czerwonej cebulki z miodem. W szklanicy wygniotę twoją kolendrę. Dodam oczywiście ginu, wermutu, słuszne pięćdziesiąt mililitrów. Nie za dużo wermutu. Niestety martini będzie wstrząsane, a właściwie nasz Gibson. No i do dekoracji. Skarmelizowana w miodzie czerwona cebulka. O. Może nie za pięknie wygląda, ale mam nadzieję, że będzie smakować dobrze. Zaskakujący smak. Ho, ho, ho. Wszystkiego najlepszego. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że z łatwiejszym zestawem.